Witajcie na kanale Dzieciaki Testują. Dzisiaj pokażę Wam książki z cudownej serii, serii, którą myślę każde dziecko powinno poznać. Akceptuję, co czuję. Książki są z wydawnictwa Egmont i jest Strach, wróg czy przyjaciel, Moje emocje oraz Pewność siebie. Książki są przeznaczone dla dzieci od 5 roku życia i są to no nie takie typowe książki do czytania, ale mamy tu masę zadań do wykonania, dzięki którym z tą akurat dziecko może poprawić czy podnieść swoją pewność siebie. Poczuj się dobrze z sobą i z innymi. Na końcu każdej z książek mamy naklejki, które wykorzystujemy tutaj na niektórych stronach oraz mamy poradnik dla rodzica, jak razem z dzieckiem przez tą książkę przejść, jak tutaj dziecku pomóc, o właśnie, jak wspierać poczucie własnej wartości u dziecka. Jest też bardzo dużo tutaj wycinanek, które też do niektórych stron będą nam potrzebne. Tutaj mamy liściki. Wytnij liściki, udekoruj je i podaruj wybranym osobom, sobie też. Tutaj mamy bony na masaż. O, dużo takich różnych wycinanek też jest na końcu, które również do naszych stron są tutaj potrzebne. Róża zamieniła się w drzewo. Pomóż jej odzyskać spokój. Co jej doradzisz? I tutaj mamy różne zdania, a na samym dole odwrotnie jest odpowiedź i jest wytłumaczone również, dlaczego tak, a nie inaczej. Książka ma zielone wnętrze, w każdej książce inny kolor dominuje i tutaj też mamy taką gąsienicę, dżdżownicę, która nam podpowiada. Czas poświęcony oddechowi pozwala się uspokoić. Kiedy potrafisz się uspokoić, budujesz w sobie zaufanie do swojego ciała. O, bo tutaj tych różnych emocji dziecko przeżywa bardzo dużo. Tutaj uzupełniamy literkami i później też wpisujemy na dole. Mamy ściągę, udekoruj obraz naklejkami i powieś go w swoim pokoju. Mogę podchodzić do innych. Jestem ważny, ważna tylko dlatego, że jestem. Mam prawo prosić, dawać, dostawać i odmawiać. Każda osoba ma swoją wartość. Inni mogą mnie kochać. Mogę się przyłączyć. Mamy też zadania z koleżankami czy z kolegami do wykonania. Razem tutaj będziemy tworzyć z nimi. Zaznacz, które rzeczy potrafisz robić już teraz. O, zaznaczamy, co robimy, co potrafimy właściwie. Ułóż rozsypane sylaby, a następnie wytnij wianki i powieś je w swoim pokoju.
Super, super, naprawdę super sprawa dla dzieci od 5. roku życia, dla starszych oczywiście też. A na dole pan dżdżownica od razu nas informuje, gdy mamy coś zrobić pierwszy raz, odczuwamy pewien niepokój, który pomaga nam się przygotować. To zupełnie naturalne, bo dzieci tutaj nie wszystkie są chętne do sadzenia, do siania nasionek, ale później będzie tylko lepiej. Najgorzej właśnie pierwszy raz coś zrobić. Jest to książka, która myślę będzie idealna, gdy dziecko rozpoczyna też naukę w szkole, bo szkoła to dużo różnych właśnie emocji i taka książka pomoże dziecku przez to wszystko przejść i poznać to, co dziecko czuje. Przyklej w wiadrze na kompost słowa, które ranią spodem do góry, tak żeby nie można było ich odczytać. Więc tak wygląda pewność siebie. A książka Akceptuję, co czuję, moje emocje to ponad 100 ćwiczeń, dzięki którym lepiej poznasz swoje emocje. I poznajemy tutaj 7 podstawowych emocji. Właśnie, ja Wam pokazałam tamtą książkę od tyłu. To tutaj zaczniemy od początku. Potrzebujemy kilku przedmiotów, aby zostać panem, panią swoich emocji. I tutaj ruszamy w fascynującą, pełną odkryć podróż. Trzymasz w dłoniach ten zeszyt ćwiczeń, bo to właśnie Ty spośród 999 999 dzieci zostaniesz mianowany panem, panią swoich emocji. Pokoloruj dzieci i narysuj siebie tak, jak tylko chcesz. Dalej też mamy do narysowania i można wyciąć swój portret. Tutaj robimy jakąś tutaj właśnie minę z wesołą, smutną, rozgniewaną. Mamy okładkę do podręcznika swoich emocji i tutaj już szukamy emocji. 7 emocji i dalej będziemy te emocje oswajać. Emocje są przydatne, bo pomagają nam reagować odpowiednio do sytuacji. Poczułeś strach, emocje popchnęły Cię do działania. Strach to już takie lekkie nawiązanie do kolejnej z książek, za chwilę Wam ją pokażę. Tutaj mamy labirynt i musimy przebrnąć przez ten labirynt. Pomóż emocji przepłynąć przez ciało Kamila. Kamil tutaj stanął oko w oko z krokodylem z Mozambiku i mamy tutaj narysowane, napisane, co mamy mu narysować temu właśnie Kamilowi. Narysuj biegnącego Kamila. Więc dzięki tej książce w fajny sposób oswajamy te emocje. No a wiadomo, coś, co jest znane, no to już nie przeraża i te emocje potem, jak już są oswojone i dziecko wie, że może przeżywać złość czy smutek, no to potem jakoś jest prościej. Narodowy dyplom odkrywcy.
No, tak wygląda książeczka druga, Moje emocje. I została nam książeczka Akceptuję, co czuję, strach, wróg czy przyjaciel. Ta książka pomoże Ci oswoić przydatne lęki i pokonać niepotrzebne strachy. No właśnie, bo strach czasem jest wrogiem, a czasem przyjacielem. I czasem ten strach jest potrzebny. Na końcu też są naklejki, jest poradnik dla rodziców, jak przez tą książkę przejść razem z dziećmi. Ściągawka. Mam prawo się bać. Niepokój odczuwam w ciele. Cieszę się, że moje ciało dobrze działa. Mam prawo wybrać. Przypominam sobie o sukcesach. Proszę dorosłego, żeby dodał mi otuchy. Biorę głęboki oddech. Taki aż po pupę, a nawet palce u stóp. I start. I też mamy wycinanki, spray na potwory. Bardzo przyda się przed pójściem spać. Tutaj jest termometr, aby zmierzyć strach. Jest motyl, który pomoże w przeróżnych sytuacjach. Mamy piekło niebo, w którejś z tamtych książeczek zresztą też było piekło niebo. Bardzo dużo zadań, ćwiczeń. Tutaj jest też o nauczycielce. Szymon odczuwa lęk przed padnią i trzeba mu pomóc oswoić ten lęk i odzyskać wiarę we własne siły. Kiedy dręczy nas niepokój, często wydaje nam się, że to dlatego, że jesteśmy gorsi od innych. Myślimy o sobie źle. Tymczasem niepokój jest bardzo przydatny, pomaga nam przygotować się na nieznane, a naukowcy uważają go za oznakę inteligencji. Przyjrzyj się ilustracji, którym z ludzi pierwotnych uda się przetrwać. Pokoloruj. Bardzo fajne zadania. I są też takie, które na pewno się przydadzą na co dzień. Tutaj na przykład jest ktoś, kogo się boimy. Możemy zmienić jego obraz w swojej głowie, dorzucając do niego śmieszne elementy. W którejś z poprzednich książek były na przykład słowa kamyki, które ranią i tam trzeba było zaprojektować sobie zbroję na te słowa i za każdym razem, gdy ktoś będzie wypowiadał takie właśnie słowa, wyobrazić sobie siebie w tej zbroi, aby one nie raniły. Mamy tutaj grę. O, i to jest też fajna rzecz. A co jeśli mama po mnie nie przyjdzie? Bo czasami uruchamiamy nasz system ostrzegawczy sami, wymyślając różne a co jeśli. I tutaj musimy dziewczynce przykleić naklejki ze scenariuszami, dzięki którym dziewczynka poczuje się lepiej. Piękne i wartościowe książki z serii Akceptuję, co czuję. Więcej o nich przeczytacie na blogu. W opisie do filmu jest link. Zapraszam Was tam bardzo gorąco, a ja już dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Do usłyszenia w kolejnych filmach.